Rozdział dziewiętnasty. Obieżyświat dzieli los swego pana. Hongkong to mała wysepka, która w roku tysiąc osiemset czterdziestym drugim na mocy traktatu w Nankinie przeszła w ręce Anglii. W ciągu kilku lat, dzięki geniuszowi kolonizacyjnemu Wielkiej Brytanii, powstało tu znaczne miasto i port Victoria. Wyspa ta leży u ujścia rzeki Kanton, o sześćdziesiąt mil od portugalskiego miasta Macao, położonego na drugim brzegu rzeki. W walce handlowej Hongkong zwyciężył Macao i większa część eksportu chińskiego odbywa się przez miasto angielskie. Doki, hotele, magazyny, katedra gotycka, ratusz, szerokie ulice – wszystko to sprawiało złudzenie, jakby któreś z miast handlowych hrabstwa Kent lub Surrey, obiegłszy kulę ziemską, zatrzymało się w tym zakątku Chin, prawie u swych antypodów. Obieżyświat z rękami w kieszeniach udał się do portu Victoria, przyglądając się lektykom, taczkom i różnobarwnemu tłumowi złożonemu z Chińczyków, Japończyków i Europejczyków zapełniających ulice. Nareszcie przybył do portu. Tam, przy ujściu rzeki Kanton, roiło się od statków różnych narodowości. Przechadzając się, Obieżyświat zauważył kilku krajowców w bardzo podeszłym wieku, ubranych w żółte kostiumy. Fryzjer, do którego wszedł, by się ogolić, objaśnił mu po angielsku, że każdy z tych staruszków ma najmniej osiemdziesiąt lat i w tym wieku przysługuje im przywilej noszenia żółtej barwy, która jest kolorem królewskim. Po obsłużeniu przez fryzjera udał się do przystani i tam bez zdziwienia zauważył przechadzającego się Fixa. Na twarzy agenta policyjnego malowało się wielkie przygnębienie. Doskonale, pomyślał sobie Obieżyświat. Sprawa panów dżentelmenów z klubu Reforma źle stoi. I jakby nie widział zmieszanej miny agenta, przywitał go z uśmiechem. Biedny agent miał słuszne powody przeklinania piekielnego losu, który go prześladował. Rozkaz aresztowania jak dotąd jeszcze nie nadszedł. Bez wątpienia był w drodze. Niestety, Hongkong był ostatnim kawałkiem angielskiej ziemi po drodze i pan Fogg umknie mu na zawsze, jeśli nie znajdzie sposobu zatrzymania go tutaj. Więc jakże, panie Fix, czy postanowił pan jechać z nami do Ameryki?
Tak, odrzekł Fix przez zaciśnięte zęby. Ależ to świetnie! Zawołał Obieżyświat, wybuchając śmiechem. Od razu wiedziałem, że nie będzie się pan mógł z nami rozstać. Chodźmy, niech pan sobie zamówi miejsce. Weszli do biura żeglugi i zamówili kajuty dla czterech osób. Tu urzędnik oznajmił im, że naprawa już skończona i że zamiast nazajutrz rano, jak to przewidywano, statek opuści przystań jeszcze dziś, o ósmej wieczorem. Bardzo dobrze, rzekł Obieżyświat. Idę uprzedzić mojego pana. W tej właśnie chwili Fix zdobył się na stanowczy krok. Postanowił wszystko powiedzieć Obieżyświatowi. Był to jedyny sposób zatrzymania Phileasa Fogga na kilka dni w Hongkongu. Po wyjściu z biura Fix zaprosił swego towarzysza do szynku. Obieżyświat chętnie przyjął zaproszenie, tym bardziej, że czas mu na to pozwalał. Szynk, do którego weszli nasi znajomi, miał zachęcający wygląd. Była to dość duża izba, przyzwoicie umeblowana. W głębi znajdowało się olbrzymie łóżko, pokryte poduszkami, na którym spało kilka osób. W tej dużej sali ze trzydzieści osób zajmowało małe stoliczki z trzciny. Kilku z nich opróżniało małe kufle piwa angielskiego lub porteru, inni kieliszki likieru, dżinu lub brandy. Większość paliła w długich fajkach opium zmieszane z esencją różaną. Od czasu do czasu jakiś odurzony palacz zsuwał się pod stół i chłopiec usługujący, biorąc go w pół, kładł na łoże obok jednego z towarzyszy. Ze dwudziestu leżało już na łożu w stanie najwyższego zamroczenia. Fix i Obieżyświat pojęli, że zaszli do jednej z palarni opium, uczęszczanych przez nieszczęsnych ludzi, którym przemysłowa Anglia corocznie sprzedaje za dwieście sześćdziesiąt milionów franków tej zgubnej rośliny. Na próżno rząd chiński usiłował różnymi sposobami zapobiec szerzeniu się tego zgubnego nałogu. Przeszedł on nawet do klas najniższych. Mężczyźni i kobiety oddają się tej wyniszczającej namiętności, a gdy się przyzwyczajają do palenia opium, nie mogą już się bez niego obejść bez narażenia się na okropne bóle żołądka. Namiętny palacz może wypalić dziennie do ośmiu fajek, lecz umiera w ciągu pięciu lat. Otóż do jednego z takich szynków, których pełno w Hongkongu, zaszli nasi znajomi. Nie mając pieniędzy, Obieżyświat chętnie przyjął poczęstunek od Fixa w nadziei odwzajemnienia się przy sposobności. Podano dwie butelki porteru. Obieżyświat chętnie czynił honory, podczas gdy Fix uważnie go obserwował. Poruszali różne kwestie, a szczególnie cieszyli się, że razem odbędą dalszą podróż. Po wypiciu kilku butelek Obieżyświat powstał, żeby pójść uprzedzić swojego pana, iż statek odpływa jeszcze dziś. Fix go powstrzymywał.
Jeszcze słówko, rzekł. Słucham, panie Fix. Chcę pomówić z panem o ważnych rzeczach. O ważnych rzeczach? Zawołał Obieżyświat, sącząc ostatnich kilka kropli pozostałych na dnie szklanki. Dobrze, pomówimy o tym jutro. Dziś nie mam czasu. Niech pan zostanie, odparł Fix. Tu chodzi o pańskiego chlebodawcę. Po tych słowach Obieżyświat spojrzał uważnie na swego towarzysza. Wyraz twarzy Fixa wydawał mu się dziwny. Cóż ma pan mi do powiedzenia? Spytał Fixa, kładąc mu rękę na ramieniu. Czy pan odgadł, kim ja jestem? <laughs> Tam do licha! Uśmiechnął się Obieżyświat. Otóż chcę wszystko wyznać. Teraz, gdy ja już i tak wiem wszystko, o, to nie było mądre, mój panie. Ale wszystko jedno, niech pan mówi. Dodam tylko, że ci panowie na próżno narażali się na koszty. Na próżno, rzekł Fix. Jak widać, nie zna pan wysokości sumy. <laughs> Ależ znam, odrzekł Obieżyświat. Dwadzieścia tysięcy funtów. Pięćdziesiąt pięć tysięcy funtów, odparł Fix, zmuszając Obieżyświata do siedzenia i kazał podać butelkę brandy. Jeśli mi pan zechce dopomóc, otrzyma pan pięćset funtów. Dopomóc panu? Wykrzyknął Obieżyświat, szeroko otwierając oczy. Tak, dopomóc mi w zatrzymaniu pana Fogga przez kilka dni w Hongkongu. Co? Co pan mówi? Nie zadowalając się szpiegowaniem mego pana, powątpiewaniem w jego uczciwość, ci panowie chcą mu jeszcze stawiać przeszkody? O, wstydzę się za nich! Co pan chce przez to powiedzieć? Spytał Fix. Chcę powiedzieć, że to jest okropna niedelikatność. To wprost wyjmowanie pieniędzy z kieszeni. Otóż właśnie o to nam chodzi. Ależ to podstęp! Zawołał Obieżyświat, ożywiając się coraz bardziej pod wpływem brandy, której mu ciągle dolewał Fix. Prawdziwy podstęp! I tak postępują dżentelmeni, koledzy! Fix nic nie rozumiał. Koledzy! Krzyczał Obieżyświat. Członkowie klubu Reforma! Niech pan zapamięta, panie Fix, że mój pan jest uczciwym człowiekiem. Jeśli się założył, ma pełne prawo starać się wygrać zakład. Ale za kogo właściwie pan mnie ma? Spytał Fix, patrząc badawczo na Obieżyświata.
Tam do licha! Jest pan agentem członków klubu Reforma, kontrolującym podróż mego pana. Od jakiegoś czasu przejrzałem pańskie zamiary, ale mój pan nie wie o niczym. Więc on nie wie? Spytał Fix żywo. Nie, odrzekł Obieżyświat, opróżniając jeszcze jedną szklankę. Inspektor policji przetarł ręką czoło. Wahał się z odpowiedzią. Cóż teraz zrobić? Omyłka Obieżyświata wydawała się szczera, lecz to jeszcze bardziej utrudniało położenie. Widać było, że chłopak nic nie wie i w żadnym razie nie jest współwinny kradzieży. A więc, skoro nie jest współwinny, pomoże mi, myślał sobie. Agent po raz drugi zdobył się na stanowczy krok. Nie było czasu do stracenia. Za wszelką cenę trzeba było zatrzymać pana Fogga w Hongkongu. Niech pan posłucha, rzekł Fix krótko. I posłucha uważnie. Nie jestem tym, za kogo mnie pan bierze. Nie jestem agentem członków klubu Reforma. <laughs> Ba! Odrzekł Obieżyświat, patrząc na niego z drwiącą miną. Jestem inspektorem policji, którego obowiązkiem... Pan? Inspektorem policji? Tak, mogę panu dowieść, rzekł Fix. Oto zlecenie, które otrzymałem. I agent, wyjmując papier ze swojego portfelu, pokazał Obieżyświatowi zlecenie podpisane przez dyrektora policji. Ogłuszony Obieżyświat patrzył na Fixa, nie będąc w stanie wyrzec ani słowa. Zakład pana Fogga jest tylko pretekstem, na który daliście się złapać pan i koledzy z klubu Reforma, gdyż w jego interesie było zapewnić sobie pańską współwinę. Ale dlaczego? Zawołał Obieżyświat. Niech pan posłucha. dwudziestego ósmego września w Banku Anglii dokonał kradzieży pięćdziesięciu pięciu tysięcy funtów osobnik zupełnie podobny do pana Fogga. Oto rysopis. Ale cóż znowu? Krzyknął Obieżyświat, z całej siły uderzając pięścią w stół. Mój pan jest najpoczciwszym człowiekiem na świecie! Co pan o nim wie? Odrzekł Fix. Przecież wcale pan go nie zna. Zgodził się pan na służbę u niego w dniu, w którym wyjechał nagle pod bezsensownym pretekstem, bez rzeczy, wioząc ze sobą ogromną sumę w banknotach. I pan ośmiela się utrzymywać, że to człowiek uczciwy? Tak, tak, powtarzał machinalnie biedny chłopak.
Chciałby pan więc być aresztowany jako współwinny? Obieżyświat schwycił się za głowę. Nie śmiał spojrzeć na agenta. Co? Phileas Fogg złodziejem? Wybawiciel Audy? Człowiek tak szlachetny i prawy? Wszelkimi siłami starał się odsunąć podejrzenia, które mu się cisnęły do mózgu. Nie chciał i nie wierzył w winę swojego pana. Więc czego pan właściwie chce ode mnie? Spytał Fixa. Otóż, odrzekł Fix, śledziłem pana Fogga aż do tego miejsca, ale nadal nie otrzymałem jeszcze rozkazu aresztowania, o który pisałem do Londynu. Musi mi pan pomóc w zatrzymaniu go w Hongkongu. Ja śmiałbym! A ja podzielę się z panem moją nagrodą dwóch tysięcy funtów obiecanych przez bank angielski. Nigdy! Zawołał Obieżyświat, który chcąc powstać, upadł na krzesło, czując, że siły go opuszczają. Panie Fix, wybełkotał, gdyby nawet to, co pan mówi, było prawdą, gdyby pan mój był złodziejem, którego pan poszukuje, czemu stanowczo zaprzeczam, ja byłem, jestem u niego na służbie, widziałem, że on jest dobry i szlachetny. Jego zdradzić? N- nigdy! Za żadne skarby świata. Jestem z kraju, w którym takiego chleba nie jedzą. Odmawia pan? Odmawiam. Zapomnijmy więc o całej sprawie i pijmy. Tak, pijmy! Obieżyświat coraz bardziej się upijał. Fix, chcąc go do reszty obezwładnić, wziął jedną z leżących na stole fajek z opium i wsunął mu ją do ręki. Obieżyświat, zaciągnąwszy się kilka razy, rozciągnął się jak długi, z głową ociężałą pod wpływem narkotyku. Doskonale, rzekł Fix, widząc nieprzytomnego Obieżyświata. Pan Fogg nie zostanie uprzedzony o chwili odjazdu Karnatika, a gdy pomimo to opuści Hongkong, to przynajmniej bez tego przeklętego Francuza. Zapłaciwszy ile należało, agent wyszedł z szynku. Czytała Magdalena Kropidłowska.
Zapraszam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie.